Witajcie, drodzy traderzy, inwestorzy. Projekt jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych danych o korporacji. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Możesz szczegółowo przeanalizować wszystkie wskaźniki badanej korporacji. Przeanalizujemy z Tobą najważniejsze wskaźniki fundamentalne spółki. Varonis Systems Incorporated, ticker VRNS. Recenzję stworzono w oparciu o dane z dnia 30 czerwca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Varonis Systems Incorporated należy do podkategorii Soft Security. W analizie bierze udział 27 firm. Tabelę zamówień znajdziesz na końcu filmu. Wynik dla badanej firmy wynosi minus 6,5 na 10 punktów. Średnia ocen dla tej podkategorii wynosi 0,8 PKT. Jeśli spojrzeć szerzej na rynek akcji jako całość, możemy zobaczyć, że średni wynik dla całego rynku akcji w USA wynosi 1,8 punktu. Wobec oceny ujemnej 6,5 PKT. Varonis Systems Incorporated. Porównanie ruchu ceny akcji spółki Varonis Systems Incorporated i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje spółki Varonis Systems Incorporated wykazało zmianę o 16,1%. Wobec dynamiki cen dla podkategorii na poziomie 40,9%. Kapitalizacja rynkowa spółki Varonis Systems Incorporated wyceniono na 5,63 miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 462 miliardy dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na 0,36 miliard dolarów. Kapitalizacja księgowa tej podkategorii wynosi 31 miliardów dolarów. Porównując wartość rynkową i wartość księgową akcji, możemy zauważyć następujące fakty. Udział Varonis Systems Incorporated w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi 1,219%. Wartość księgowa wynosi 1,163%. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej spółki w podkategorii zła minus 1 PKT.
Długi organizacji wynoszą 0,74 miliarda dolarów. Stosunek długu do wartości księgowej wynosi 205% kapitału spółki. Wynik oceny poziomu zobowiązań finansowych przedsiębiorstwa bardzo zły, minus 2 punkty. Wskaźnik ceny akcji do zysku spółki wynosi 0. Ze średnią dla podkategorii wynoszącą 138,4. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku w porównaniu do firm z podkategorii bardzo zły, minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 91 milionów dolarów. Prognozowane zyski w ciągu najbliższych 12 miesięcy mają wynieść 40 milionów dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna 0 PKT. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi 9,8. Średnia dla podkategorii wynosi 12,7. Ocena wskaźnika wartości giełdowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobra 0,5 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 570 milionów dolarów. Przyszłe przychody na kolejne 12 miesięcy nie są znane. Ocena prognozowanych przyszłych wyników sprzedaży w porównaniu do wyników z podkategorii złe, minus 1 PKT. Marża sprzedaży wynosi minus 15,9%, przy średniej dla podkategorii wynoszącej 9,2%. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna, minus 0,5 PKT. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 2,929%, co stanowi 140% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika organizacji wynosi 2338 tysięcy dolarów, a w tej podkategorii jest 5618 tysięcy dolarów. Ocena kapitału rynkowego przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra 0,5 PKT. Zysk firmy przypadający na jednego pracownika wynosi minus 37,8 tysiąc dolarów. Średnia w tej podkategorii wynosi 40,6 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Objętość sprzedaży firmy przypadająca na jednego pracownika wynosi 238 tysięcy dolarów amerykańskich. W podkategorii 441 tysięcy dolarów. Ocena przychodów przedsiębiorstwa przypadających na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus 0,5 PKT.
Liczba akcji sprzedawanych na krótko wynosi 9,9% w porównaniu do średniej dla tej podkategorii wynoszącej 3,9%. Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 63% dla firmy Varonis Systems Incorporated. Dla podkategorii poziom RSI 14 wynosi około 55%. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 50,25 dolara amerykańskiego. Konsensus cenowy dla akcji spółki wynosi około 55,57 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie publicznie zaakceptowane decyzje w tym sezonie przez system informacji o cenach GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie oceny papierów wartościowych spółki Varonis Systems Incorporated. System informacyjno-referencyjny do oceny zapasów GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Otwórz transakcję sprzedaży po 50,26 dolara amerykańskiego. Zlecenie jest otwarte, ponieważ spółka ma stosunkowo niską wycenę. Ocenę organizacji przeprowadzono, stosując podejście oceniające indeks Akime. Zysk jest ustawiony na 40,52. Stop loss ustawiony na 60. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W takim przypadku transakcja zostanie zamknięta niezależnie na koniec sesji handlowej w dniu 30 lipca 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce, CHKP, jest głównym zleceniem kupna. Film do głównego zamówienia został już opublikowany na tym kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, podstawowe lub bilansujące, kolejne zamówienie jest zamykane po cenie ostatecznej. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU.Markets.